Czy kiedykolwiek kładłeś się spać i czułeś się niespokojny? Jakby coś zakłócało twój spokój? Dla wielu noce są czasem odpoczynku, ale dla innych mogą być okresami bezsenności, zmartwień, a nawet nieprzyjemnych doznań duchowych. Ojciec Pio, jeden z największych czcicieli Różańca Świętego, ujawnił potężny sekret przemiany nocy – spanie z różańcem pod poduszką. Ale dlaczego ta praktyka jest tak wyjątkowa? Co tak naprawdę dzieje się, gdy śpisz z różańcem u boku? Czy może przynieść spokój, ochronę, a nawet głębszą więź z Bogiem? W tym filmie odkryjesz odpowiedź na te pytania i zrozumiesz, dlaczego tak wielu wiernych zainspirowanych naukami Ojca Pio przyjęło tę praktykę w swoim życiu. Podróż wiary nie kończy się, gdy zamykamy oczy w nocy. Wręcz przeciwnie, to właśnie wtedy nasza dusza może być najbardziej otwarta na Bożą obecność. Jeśli chcesz spać spokojniej, wzmocnić swoją duchowość i obudzić się z odnowionym sercem, zostań ze mną do końca. Ojciec Pio zostawił nam cenną naukę, a dziś zrozumiesz dlaczego. Ojciec Pio nie tylko odmawiał różaniec, on żył różańcem. Dla niego ta modlitwa nie była zwykłym powtarzaniem frazesów, ale potężną bronią przeciwko złu. Zawsze nosił przy sobie różaniec i często widziano go trzymającego go nawet podczas snu. Kiedy ludzie pytali go, ile Zdrowaś Maryjo odmawia każdego dnia, jego odpowiedź była zaskakująca. Wiele, wiele, gdybyście tylko wiedzieli, jak potężny jest różaniec. Ale dlaczego ojciec Pio tak nalegał na tę praktykę? Dla niego różaniec był nieomylnym sposobem szukania opieki Matki Bożej, powierzania Bogu życiowych bólów i wyzwań oraz znajdowania duchowej siły w obliczu trudności. Wierzył, że trzymanie różańca w pobliżu, zwłaszcza podczas snu, oznacza pozostawanie pod matczynym spojrzeniem Maryi Dziewicy, która wstawia się za swoimi dziećmi o każdej porze dnia i nocy. Niezwykły epizod o jego miłości do różańca wydarzył się, gdy jeden z jego duchowych synów zapytał go, jaki jest najlepszy sposób na duchową ochronę. Ojciec Pio po prostu podniósł różaniec i odpowiedział: tym, trzymaj go mocno. Matka Boża nigdy nie opuszcza tych, którzy jej ufają. Spanie z różańcem nie było więc dla niego jedynie gestem oddania. Był to akt absolutnego zaufania w Bożą miłość i ochronę. Tak jak żołnierz nie śpi bez miecza, tak chrześcijanin, który chce być duchowo chroniony, musi zawsze mieć w zasięgu ręki różaniec, nawet podczas snu.
Teraz, gdy rozumiemy, dlaczego ojciec Pio tak bardzo cenił tę praktykę, pojawia się ważne pytanie, co tak naprawdę dzieje się, gdy śpimy z różańcem pod poduszką? Tego właśnie dowiemy się w następnej części. Co się dzieje, gdy śpisz z różańcem? Sen to święta chwila. Podczas gdy ciało odpoczywa, dusza pozostaje wrażliwa na rzeczywistość duchową. Dlatego wiele osób zgłasza odkrywcze sny, spokojne doświadczenia lub z drugiej strony duchowe ataki w nocy. Ojciec Pio wiedział o tym i z tego powodu zalecał, aby różaniec był zawsze obecny, nawet podczas snu. Kiedy wkładasz różaniec pod poduszkę, dzieje się coś głębokiego. Po pierwsze, ma to wpływ psychologiczny i duchowy. Poprzez przyjęcie tego nawyku umysł i serce przyzwyczajają się do zasypiania w modlitwie. Prosty fakt dotknięcia różańca przed zaśnięciem przynosi poczucie bezpieczeństwa i bliskości Boga. Ostatnia czynność przed zamknięciem oczu nie jest zmartwieniem czy strachem, ale aktem wiary. Ponadto wielu wiernych donosi, że kiedy kładą się spać z różańcem, doświadczają spokojniejszych snów i bardziej pogodnego przebudzenia. Istnieją świadectwa osób, które po niespokojnych nocach pełnych niepokoju zaczęły lepiej spać po prostu dzięki przyjęciu tej praktyki. Czy to zbieg okoliczności, czy prawdziwy duchowy efekt? Innym potężnym aspektem jest to, że trzymanie różańca w pobliżu jest aktem zaufania we wstawiennictwo Maryi Dziewicy. Podczas snu jesteśmy bezbronni, ale Maryja jako matka czuwa nad swoimi dziećmi. Trzymając różaniec lub mając go blisko, symbolizujemy całkowite poddanie się, pozwalając jej matczynej obecności otoczyć nas i chronić. Różaniec jest czymś więcej niż świętym przedmiotem. Staje się duchową tarczą. Ciemność boi się światła, a modlitwa różańcowa jest płomieniem, który rozprasza wszelką ciemność. Spanie z różańcem pod poduszką to nie tylko gest oddania, ale praktyka, która przynosi głębokie duchowe korzyści. Wśród wielu efektów tej postawy wiary wyróżniają się trzy: wewnętrzny spokój, duchowa ochrona i głębsza więź z Bogiem. Pierwszy. Wewnętrzny spokój i spokojniejszy sen. Modlitwa różańcowa ma potężny wpływ na umysł i serce. Pomaga uspokoić niepokój, rozproszyć negatywne myśli i stworzyć atmosferę spokoju przed snem. Kiedy trzymasz różaniec lub umieszczasz go pod poduszką, twoja podświadomość kojarzy ten gest z obecnością Boga i Matki Bożej. Rezultat? Głębszy, bardziej regenerujący odpoczynek.
Wiele osób zgłasza, że po przyjęciu tej praktyki lepiej śpią, budzą się bardziej wypoczęci i czują niewytłumaczalny spokój. Dzieje się tak, ponieważ serce, które ufa Bogu, nie jest niepokojone przez niepewności codziennego życia. 2. Duchowa ochrona podczas snu. Ojciec Pio wiedział, że świat duchowy jest realny i że istnieją siły, które próbują zakłócić duszę, zwłaszcza podczas snu. Wiele osób doświadczyło niepokojących koszmarów, dziwnych doznań w nocy, a nawet paraliżu sennego. Różaniec jest tarczą przeciwko tym wpływom. Kiedy z nim śpisz, jesteś symbolicznie otoczony modlitwą i mocą Maryi. Ludwik de Montfort powiedział, że różaniec jest jak łańcuch ochronny, który łączy nas z niebem. Posiadanie tego sakramentu blisko siebie oznacza ufność we wstawiennictwo Matki Najświętszej, aby odeprzeć wszelkie duchowe zakłócenia. Trzeci. Większa więź z Bogiem i Matką Bożą. Wreszcie spanie z różańcem pomaga utrzymać umysł i serce zwrócone ku Panu. Kiedy śpisz z tym symbolem wiary, tworzysz nawyk codziennego oddawania swojego życia Bogu. Nawet jeśli nie jesteś w stanie odmówić całej modlitwy przed snem, sam fakt posiadania jej w pobliżu jest już formą cichej modlitwy. Duchowość nie ogranicza się do godzin czuwania. Bóg przemawia do nas także w ciszy nocy, a Matka Boża wstawia się za nami, gdy odpoczywamy. Spanie z różańcem pod poduszką już jest potężnym gestem, ale istnieją sposoby, aby uczynić tę praktykę jeszcze bardziej skuteczną i znaczącą. To nie tylko mechaniczny nawyk, ale chwila głębokiego duchowego oddania. Oto kilka sugestii, jak zmaksymalizować efekty tego nabożeństwa. 1. Odmów co najmniej tuzin różańców przed pójściem spać. Jeśli to możliwe, poświęć kilka minut na odmówienie co najmniej tuzina różańców przed pójściem spać. Pomaga to uspokoić umysł, oddać swoje zmartwienia Bogu i przygotować serce na spokojny sen. Ojciec Pio mawiał, że nocna modlitwa to potężny sposób na wzmocnienie duszy. 2. Ofiaruj swój odpoczynek Bogu pięknym. Zwyczajem jest zamienienie snu w duchową ofiarę. Przed zaśnięciem powiedz coś w stylu: Panie, powierzam tę noc w Twoje ręce. Niech mój odpoczynek będzie na Twoją chwałę i niech obudzę się odświeżony w Twojej obecności. Ta mała modlitwa sprawia, że noc staje się świętym czasem, w którym dusza pozostaje otwarta na boską łaskę. 3. Wybierz specjalny różaniec. Wiele osób twierdzi, że posiadanie pobłogosławionego różańca lub różańca wykonanego ze znaczących materiałów, takich jak drewno oliwne lub cudowne paciorki medalika, czyni to doświadczenie jeszcze bardziej wyjątkowym. Jeśli to możliwe, poproś księdza, aby pobłogosławił twój różaniec, wzmacniając jego duchową wartość. 4. Unikaj rozproszeń. Przed snem. Jeśli naprawdę chcesz poczuć efekty tej praktyki, staraj się unikać negatywnych bodźców przed pójściem spać, takich jak złe wiadomości lub kłótnie. Zamiast tego przeczytaj fragment Ewangelii, cytat świętego lub po prostu podziękuj Bogu za miniony dzień. Ojciec Pio nauczył nas, że modlitwa jest największą bronią przeciwko duchowym wyzwaniom, a różaniec w szczególności jest potężną tarczą przeciwko życiowym przeciwnościom. Spanie z różańcem to nie tylko pobożny zwyczaj, ale gest zaufania Bogu i opiece Matki Bożej. A teraz zatrzymaj się na chwilę i pomyśl, co zmieniłoby się w twoim życiu, gdybyś każdy dzień kończył za wstawiennictwem Maryi Dziewicy. Wyobraź sobie, że kładziesz się spać w pokoju, czujesz się chroniony i budzisz się z sercem odnowionym w wierze. Jeśli jeszcze nie wypróbowałeś tej praktyki, dlaczego nie zacząć już dziś? Włóż dziś pod poduszkę różaniec, odmów krótką modlitwę i oddaj swój odpoczynek Bogu. Z czasem zdasz sobie sprawę, że twoja dusza będzie spokojniejsza, a połączenie z Bogiem silniejsze. Pamiętaj, wiarę buduje się na małych, codziennych gestach, a za każdym razem, gdy trzymasz różaniec, to tak jakbyś trzymał za rękę Matkę Bożą. Niech Matka Boża prowadzi twoje kroki i niech pokój Chrystusa zawsze będzie w twoim sercu.